Tak więc ten odcinek będzie bardziej spokojny. To nie, że już na dwóch kołach i się wyjebałem.
Robiłem podobnie, tylko zdążyłem się poprawić.
Chińczyk! Chińczyk, przyjedź tu, proszę cię. Siema, z tej strony Żółty, a to jest już kolejny, siódmy, siódmy? Siódmy odcinek z serii Tirem przez Europę, czyli Euro Truck Simulator dwa Multiplayer, no w skrócie tak naprawdę. I co dzisiaj? W zasadzie nie wiemy, bo jeszcze nawet ładunku nie mamy. Ale wiem tyle, że jest ze mną znowu Chińczyk.
Witam, witam i o zdrowie pytam.
Ty gościkowa jesteś, czy, czy jak?
<laughs>
Dobra. Słuchaj. O, już wiem, morz, morz, tak, morz. Morz może do Berna? Berny? Taka miejscowość?
Nie mam.
A do Torino?
Mam.
To jedziemy do Torino.
Znowu krótką trasę.
No, co poradzisz.
Dobra.
Szybko z miasta trzeba uciec, bo... Ej, ja palety wiozę chyba. Znaczy palety, patrz. Lawety. Kurczaki, ziemia. Lawety, palety. Będę pierwszy. Oczywiście nie naprawiliśmy sobie samochodu, bo nagrywamy to prawie że od razu.
No bo po co? Czemu masz w prawo, ja mam w lewo.
Ja mam w lewo.
To ja mam w prawo.
Coś ci się pojebało. O, to kto będzie pierwszy wygrywa? Taki może, może być taki. Mamy o sto osiemdziesiąt cztery kilometry. Tak więc to jest wyścig. Tak więc ten odcinek będzie bardziej spokojny. To nie, że już na dwóch kołach i się wyjebałem.
Robiłem podobnie, tylko zdążyłem się poprawić.
Chińczyk! Chińczyk, przyjedź tu, proszę cię.
Mówiłem jechać w prawo.
<laughs> Weź tu przyjedź, dobra? Przyjedziesz?
Jadę, jadę, jadę. Na zakręcie się wywaliłeś?
Patrzcie, jakie szczegóły. Tak.
Hamuj silnikiem, co mają się koła kręcić.
A, tylko że ja jadę dookoła i nie macie.
No jadę. Znaczy jestem. Yy, nie wiem.
W którym miejscu?
Tu jest do spania miejsce <laughs> jakieś. Co tu jest jeszcze?
A, to cię bokiem tam gdzieś walnęło przez objazd.
O, siema.
Uuu.
Bo na krawężnik wjechałem.
Ja też wjechałem, też mnie podbiło, ale wy, wycentrowałem.
Co? Dasz radę jakoś mnie <laughs> wytaraskać, czy, czy nie?
No kierunek. Chyba nie.
Wyścig się zakończył <laughs> zwycięstwem Chińczyka.
Wygrałem. Yeah!
Ale to była tylko rozgrzewka. Nie, o, czekaj.
I jeszcze piosenka zwycięstwa powinna teraz lecieć.
Mm. Dobra, zaczynamy jeszcze raz. W sensie nie nagrywanie, tylko no.
No, ma się rozumieć.
Dobra, także jadę do ciebie. Jedziemy teraz prawą stroną.
Jak prawo?
Bo ty jechałeś w prawo, nie?
No już mi zmieniło trasę.
To jedziemy.
Jedź.
Nie wiem, gdzie jesteś w ogóle. Nie widzę cię na mapie.
No tutaj koło tego.
Gdzie?
No jestem siedemset metrów od ciebie.
Hmm.
No tutaj przy tym spaniu.
To ja tam jadę. Tak więc ciekawie się robi. Skoro już na pierwszym, nie, na drugim zakręcie się <laughs> wywaliłem. Taki siódmy odcinek. Oczywiście kierownicy nie mam, bo zapomniałem, wiadomo. Ale w następnym już na pewno będzie.
Sklerotyk.
Mhm. No i teraz tiras się nie odpali. Dobra, jedziemy. sto pięćdziesiąt cztery kilometry. Ej, to przez ten wypadek sobie tak naprawdę odjąłem kilometry.
Czemu odjąłeś?
No miałem sto osiemdziesiąt cztery, a teraz mam sto pięćdziesiąt cztery. Ale jadę do ciebie.
No. No bo tam, tamtędy chyba było bliżej.
Chyba tak. Czekaj, jadę tam do ciebie. Zaraz na krawężniki uważam.
Naprawiłeś, czy nie?
No co ty? Za co?
A na czepę gdzie masz?
No przy sobie.
A, już myślałem, że zapomniałeś.
Ta, zabrali mi przyczepę. Jako naprawa. Czekaj, bo to ten krawężnik. Kurde, już musiałem pod prąd wjechać, żeby znowu się nie wykojówkować.
A ja myślałem, że to ty jedziesz za mną.
Nie.
A to jakiś
Anglik.
B T poddaszy.
<laughs> Czekaj.
Team poddaszy, kurde.
Dawaj.
No musisz, musisz, no to już nie odjadę. dziewięćdziesiąt procent. Nie no nie.
Mhm.
Ale daleko nie zajadę na tym silniku. No i awaria. Dzięki. Jeszcze raz. I co tam powiesz, co dobrego jadłeś na obiad?
Właśnie ten problem, że nie pamiętam, wiesz?
<laughs>
Ha, ha, ha. Nader zacny milordzie.
Wspaniale.
Wspaniale, wspaniale. Ech, no.
Ja dzisiaj jadłem...
A, to, a no, no.
Ja co ja dzisiaj też jadłem? Ja dzisiaj jadłem żurek. Jeśli wiesz co to.
Powiedz mi, kogo? Aż się poprawię. Powiedz, kurwa, kogo to obchodzi.
No wiesz, że niektórzy nie wiedzą, co to jest żurek.
Wytłumacz. Daj przepis. Pokaż Magdę, Magdzie Gessler.
Magda Gessler wie co to.
Skąd wiesz? A skąd wiesz?
Bo chyba gotowała kiedyś.
Nie wiem, ale koleś przede mną jakoś wyrąbał słup. Znaczy, ty, nie, nie, nie. O ja, nie, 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 nie.
Je!
<laughs> Co się stało?
Już tam jadę.
Chińczyk, musisz mi pomóc, bo, bo ja sobie nie dam rady. Nie, nie. No. Uważaj, bo koleś jest przed tym. Ja tam nie chcę się wracać, nie?
O masakra. Co żeście zrobili?
Wjechałem w niego, a, a on mnie widzisz, no. Weź tak od, od prawej jego strony, tak wiesz, i mnie popchnij tu z mnie tak. O, o. Dawaj, pełna pompa.
No ale on się we mnie wpycha, no.
No to weź mu powiedz temu Lucjanowi, żeby...
Lucek, weź się cofnij.
Awaria silnika. <laughs> Luczek Rzemiak miłość też. No dalej, Chińczyk, nie mamy całego dnia.
Widzisz, że on se w quick leci.
Dobra, cofnij. Niech jedzie. O! No dobra, ale nie lepiej by było, żeby...
Dalej, jedź, koleś.
Gdyś widział, jak na dwóch kółkach jechał.
No co on robi? No i ma miejsca, żeby nawrócił tu. Ej, on cię...
Dalej tą skanią.
Patrz, on cię tu stuka, że tak powiem. <laughs> No dalej, Lucek, cofaj.
<laughs>
Wolne masz.
Dziadzio w kapeluszu to wiesz. Ale jak to się trzyma tu w ogóle?
Czekaj.
Aha, nie, ej, jak ty... Aha, na jednym kole tak naprawdę.
No. Uuu.
Dużo mi tu nie dało, wiesz.
No to cofamy jeszcze raz. Ale mi uszkodzeń dało.
Trudno, masz kasę. O, dobra, jadę.
Gdzie jedziesz? Stoisz.
No, u mnie jadę.
No to czemu?
O, o, ej, latam.
No bo ja cię pcham.
No.
Na wstecznym.
Dawaj.
Awaria silnika. No teraz na dwóch stoisz.
No, nie.
Byś musiał z mojej pers- perspektywy to zobaczyć. Czym się robi print screeny?
No, print screenem, albo F dwanaście.
Nie, F dwanaście. Czekaj, długie włączę. Będziesz mógł sobie wstawić.
Boże. Już trzeci jedzie, a nie, to ten sam. Takie jest życie tirowca.
Oczywiście. Bo tak się dzieje na co dzień, na polskich trasach.
<laughs> Tak.
Czekaj, piątką. Pełna moc.
Pełna, no, no, moc.
Ło!
O, o, aż mi się... Co się dzieje? Czemu ja silnika nie mam w środku?
osiem na godzinę.
Nie, no weź jeszcze raz.
No moment, bo nie mogę w ogóle nawet cofnąć.
O, o, o. Czemu ja mam napęd na tylne koła tylko?
No, awaria. Po prostu coś czuję, że się nigdy nie wypłacę. Będę musiał nowe konto założyć.
Trudno. Dawaj.
Cofam, cofam, na razie.
Dawaj, Chińczyk, dasz radę.
Muszę odpalić. Muszę odpalić.
No, odpaliłeś?
czterdzieści i...
Josh Cena! O, o, o! O! No, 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 no. No. Ty, co się stało?
No, no, nie przewracaj się na mnie.
No nie mogę! Ja...
Panie, co się teraz stanęło?
<laughs> Dawaj jeszcze raz.
Koleś pisze Costa a Korda. Koszta.
Kosta akorda. A i czemu ja lewituję? No nie.
Czekaj. Wrzucam bieg.
No, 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 no. No.
I, i będzie.
I no, jeszcze raz.
Jeszcze kawałek.
Dawaj. Dawaj jeszcze raz. O! Nie. Eee.
No dawaj, dawaj, dawaj.
No, nie mogę.
Jedziesz.
Czekaj, zgaś mi, zgas mi chyba.
Na, po mnie jedziesz, chłopie.
<laughs> Zgas mi, czekaj. Awaria, czekaj. Na przepych. O, dobra. Oj, oj, oj. No, awaria, czekaj. Dafik, dasz radę. No. Weź mnie, popchnij, bo ja tam się zablokowałem. Dawaj. No, dobrze.
Nie, zaraz drugą właśnie. Czekaj, czekaj, muszę cofnąć.
Jest, jest, jest. Brrr, brrr. Idealna pora, wiesz? Nie dość, że latająca przyczepa.
No,
<laughs> Dawaj.
no dawaj.
No nie mogę.
Prawo, prawo kręć.
O. W lewo raczej.
To zjedzie ci.
Dobrze. Jedziemy. <laughs> Lata przyczepa sobie.
Na moście.
Jest. Dawaj, popchnij mnie tak od, od, od spodu dawaj. Aż zarapowałem nawet. A tu, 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 tu. <laughs> Czekaj, czekaj.
<laughs> Uwaga, rozpędzam się. Ale prosto mogłeś się ustawić, bo cię wyrzuci.
Dawaj. Jedziesz?
Prosto się ustaw.
Próbuję. Jezu! <laughs> osiemdziesiąt.
Przejadę, przejadę.
<laughs> Nie wyprzedzisz mnie nigdy.
Jest! Skoczył na, na ten. Chciałem powiedzieć na tory.
Ej, ale nie mogę. <laughs> Nie mogę wyjechać. Awaria.
Czekaj. No jedź.
No czekaj, awaria. Drugi jedzie. Patrz jak pędzi. <laughs> Ruch zablokowałem. Dobra, jest. Jedziemy. No to te sto pięćdziesiąt pięć kilometrów to będzie męczarnia. <laughs> Z tym silnikiem.
No i jeszcze, żebym mógł odpalić.
<laughs> Pierwszy jestem jak na razie.
No homo, <laughs> pisze.
No nie, nie widzę czatu, nie wiem czemu.
Znaki zapytania wysłał.
No, awaria oczywiście.
Ja chociaż się chcę do pięćdziesięciu rozpędzić.
Ja mam sześćdziesiąt sześć już. Ile masz uszkodzeń?
Chyba z siedemdziesiąt.
Ja mam osiemdziesiąt cztery i dziewięć naczepy.
A naczepy to ja nawet nie wiem. dziesięć mam naczepy. Znowu nic nie dostanę.
Oj, ciężkie jest życie.
Kurwa.
Ten za mną też, ten Luciano też po słupach jeździ.
Luciano, Lucuś z tego, z, z, z tych kulisów M jak miłość wrócił i teraz nagrywa.
Nie mam jedenastki ani dwunastki, no super.
To idź do gimnazjum po trzynastkę. <laughs> Dodajmy, że płaską. O, to od razu kawa można powiedzieć. Po co chodzi hydraulik do gimnazjum? Po płaską trzynastkę.
A, ha, ha, ha.
Kurwa, w słów no, dziewięćdziesiąt trzy procent uszkodzeń. Ja pierdzielę.
Jedź, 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 ziom.
Ej, no tir mi zaraz tak się uszkodzi, że nie będzie mógł jechać. No, <laughs> to będzie masakra. Ja nie pajamo.
No super.
W słup wjechałeś to samo co ja chyba.
Nie, nie chcę ruszyć.
Lucjana przyblokuje? Przyblokuje go. Nie pomógł nam, nie? Wpychał się jeszcze. Chyba że go zostawimy. Może jeszcze da radę nagrać jakieś odcinki z M jak miłość.
No nie chcę mi odpalić, czekaj tam na mnie gdzieś przy rowie.
<laughs> Przecież ja mam więcej procent uszkodzeń i jakoś jadę.
Nie trąb!
Nie trąbię.
Jakiś ziomek trąbił.
Oj.
No także ten.
Aj, nie zauważyłem. Odjechał. No, no, nie, nieźle się zaczyna.
Super początek, super odcinek.
Ej, wyrąbał w ten.
Luciano?
No, Luciano <laughs> wyrąbał. Luciano.
No nie dziwię się, że tam mu się dom spalił, jak tak kombinował.
Dalej, Dafik. Jeszcze mamy sto szesnaście kilometrów. Dasz radę. Dobrze, jedziemy.
Niech tamten wyprzedzi w końcu, no. Bo ja dzisiaj szybciej nie pojadę. Niż osiemdziesiąt. No bierz, bierz, dawaj, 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 dawaj. Co za kaleka. Co ci się takiego spodobało w dafach, że wziąłeś dafa?
Dziadek nimi jeździ najczęściej.
A, widzisz.
Zwłaszcza takim żółtym akurat nie. Białym czy czerwonym, czy nawet niebieskim w tym roku, ale ja co roku zawsze jeżdżę z dziadkiem. Ale, ale żółty wziąłem, no bo w końcu no, nikt zobowiązany.
Mój wuja jeździ Scanią, ale coś nie mam przekonania do tych Scanii.
Nie wiem, ja jeździłem, znaczy byłem pasażerem Dafika, e, Volvo, Mana
Mi się najlepiej w Volvo siedziało.
i Renault jeszcze.
I tu dosyć, że Volvo ma dosyć mocne silniki i w grze, i w, w rzeczywistości, to jeszcze te nowe Volvo bardzo ładnie wyglądają w środku.
Tak, fajnie wygląda, to prawda.
Po prostu